Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym. Dzisiejszy film został przygotowany przez Fundację Młodzi Ludziom w ramach dotacji celowej dla powiatu tomaszowskiego, a omówię w nim, w jaki sposób wyjaśnić i złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Zapraszam.
Druk formularza należy pobrać ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości. Na początku strony pierwszej należy przeczytać pouczenie, które znajduje się na samej górze. Formularz należy wypełnić czytelnie, bez skreśleń i poprawek. Każdą niezacieniowaną rubrykę należy wypełnić lub przekreślić. Do wniosku należy załączyć jego odpis i odpis załączników, czyli skserowany cały wniosek wraz z załącznikami. Do sądu składamy więc dwa egzemplarze, oryginał i odpis. Należy określić sąd, do którego składany jest wniosek. Dla powiatu tomaszowskiego właściwy jest Sąd Rejonowy w Piotrkowie Trybunalskim, piąty Wydział Gospodarczy, ulica Słowackiego pięć, dziewięćdziesiąt siedem trzysta Piotrków Trybunalski. Następne rubryki dotyczą ogólnych danych adresowych dłużnika. Dłużnikiem jest wnioskodawca, czyli osoba, która składa wniosek. Jej imię, nazwisko, PESEL, N I P, jeżeli został mu nadany w ciągu ostatnich dziesięciu lat przed złożeniem wniosku, oraz miejsce zamieszkania i adres. Na stronie drugiej znajdują się rubryki dotyczące adresu do doręczeń dłużnika, adresu e-mail, informacji, czy dłużnik posiada przedstawiciela ustawowego oraz jego adresu, jeżeli takiego przedstawiciela posiada. Na tej stronie są rubryki dotyczące pełnomocnika dłużnika. W postępowaniu na formularzu pełnomocnikiem nie może być ani adwokat, ani radca prawny, gdyż pełnomocnicy profesjonalni składają wnioski w formie elektronicznej przez portal Krajowego Rejestru Zadłużonych. Pełnomocnikiem dłużnika może być na przykład osoba najbliższa przewidziana w przepisach Kodeksu Postępowania Cywilnego. Kolejna rubryka dotyczy pytania, czy dłużnik wnosi o ogłoszenie jego upadłości. Należy zaznaczyć X w kratce tak oraz czy dłużnik wyraża zgodę na udział w postępowaniu o zawarcie układu na zgromadzeniu wierzycieli. Jeżeli dłużnik wyrazi na to zgodę, to sąd może nie ogłosić jego upadłości, tylko skierować sprawę do postępowania o zawarcie układu. W takim przypadku sąd wezwie dłużnika do uiszczenia zaliczki na wydatki. Średnio jest to kwota około pięciu tysięcy złotych. Najczęściej w tej rubryce dłużnicy, którzy chcą tylko ogłoszenie ich upadłości, zaznaczają rubrykę nie.
Należy umieścić aktualny i zupełny wykaz majątku dłużnika, opis każdego składnika majątku, informacja, czy na tym składniku jest ustanowione zabezpieczenie, na przykład hipoteka na nieruchomości, data ustanowienia tego zabezpieczenia, szacunkowa wycena tego składnika majątku, oczywiście zrobiona przez dłużnika, i miejsce, w którym ten składnik się znajduje. W tej rubryce należy również opisać, czy dłużnik posiada środki pieniężne, jeżeli tak, to w jakiej walucie, w jakiej kwocie i w jakim miejscu. Kolejne dwie rubryki to opis należności dłużnika względem banków i spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych oraz względem innych podmiotów. Należności, czyli kwoty, które się dłużnikowi od tych podmiotów należą, wraz z terminem, w jakim powinny do dłużnika wpłynąć. Na tej stronie należy dokonać spisu wierzycieli, czyli spisujemy długi, dane wierzyciela, na przykład banku, podmiotu, wobec którego istnieje dług, jego adres, wysokość wierzytelności, czyli tego długu i termin zapłaty. Ten termin może wynikać z umowy, z wyroku sądowego, z wezwania do zapłaty i tym podobne. Należy również wpisać wierzytelności sporne, czyli te, które dłużnik kwestionuje, które znajdują się na przykład w postępowaniu sądowym. Jeżeli wierzycieli jest więcej niż pięciu, należy dołączyć dodatkową kartkę ze spisem. Każdorazowo należy pamiętać o jej podpisaniu. Dalej jest rubryka dotycząca osiągniętych przez dłużnika przychodach w okresie sześciu miesięcy przed dniem złożenia wniosku. Tytuł uzyskania przychodu, czyli wynagrodzenie, emerytura, renta, wartość za sześć miesięcy, informacja, czy wartość ta jest brutto czy netto, netto, czyli na rękę, oraz uwagi na przykład o zajęciu przychodu przez komornika. Na tej stronie dłużnik wpisuje informacje o kosztach poniesionych na utrzymanie dłużnika, czyli swoje, i osób pozostających na jego utrzymaniu w ostatnich sześciu miesiącach przed dniem złożenia wniosku. Jakie rodzaje kosztów można tutaj umieścić? Czynsz, prąd, gaz, inne opłaty związane z mieszkaniem, alimenty, jeżeli dłużnik je płaci, wydatki na odzież, obuwie, szkołę dzieci, leczenie, wyżywienie, wszystkie wydatki dłużnika. Następne dwie rubryki to informacja o tym, czy w okresie ostatnich dwunastu miesięcy przed dniem złożenia wniosku dłużnik dokonał jakichś czynności prawnych, których przedmiotem były nieruchomości, akcje lub udziały w spółkach lub ruchomości, wierzytelności czy inne prawa, których wartość przekraczała dziesięć tysięcy złotych. Jeżeli dłużnik takie czynności dokonał, należy je opisać.
W tym miejscu należy napisać uzasadnienie wniosku, czyli w sposób zwięzły należy opisać, w jakich okolicznościach doszło do stanu niewypłacalności dłużnika, skąd wzięły się długi i dlaczego dłużnik nie jest w stanie ich spłacać. Często wskazuje się tutaj warunki z życia osobistego, na przykład utrata pracy, rozwód, pogorszenie stanu zdrowia. Poniżej należy wymienić dowody potwierdzające to uzasadnienie wniosku i istnienie długów. Faktem podlegającym stwierdzeniu może być na przykład istnienie i wysokość długu, pogorszenie stanu zdrowia, inne okoliczności oraz wymienienie załączników, czyli wszystkich dokumentów, które dłużnik załącza do wniosku. Jeżeli brakuje rubryk, znowu należy załączyć dodatkową kartkę. Na ostatniej stronie znajduje się oświadczenie dłużnika, że dane zawarte we wniosku są prawdziwe. Należy pamiętać, że oświadczenie to składane jest pod groźbą odpowiedzialności karnej za złożenie nieprawdziwych danych. Jest ono zagrożone karą od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Oświadczenie należy podpisać czytelnie imieniem i nazwiskiem. Jeżeli wniosek składa inna osoba niż dłużnik, na przykład jego pełnomocnik, należy podać jej dane. Ostatnia rubryka wniosku to numer telefonu dłużnika. Ta informacja nie jest obowiązkowa, ale bardzo ułatwia kontakt, na przykład syndyka z dłużnikiem po ogłoszeniu jego upadłości, więc warto ją podać.
Szanowni Państwo, tak wygląda w skrócie wypełnienie wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Należy pamiętać, że wniosek do sądu składamy w dwóch egzemplarzach, w oryginale i w odpisie. Do wniosku należy załączyć dowód uiszczenia opłaty sądowej od wniosku w kwocie trzydziestu złotych. Tę opłatę można załączyć, naklejając znaki opłaty sądowej w kwocie trzydziestu złotych. One są do kupienia w każdym sądzie, bądź załączając dowód uiszczenia na rachunek bankowy sądu. Dla powiatu tomaszowskiego będzie to Sąd Rejonowy w Piotrkowie Trybunalskim kwoty trzydziestu złotych. W przypadku wątpliwości, pytań zapraszamy Państwa serdecznie do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnego doradztwa obywatelskiego. Czekają tam na Państwa radcowie prawni, adwokaci, doradcy obywatelscy, którzy, mam nadzieję, we wszystkich wątpliwościach i problemach pomogą. Gdzie nas znaleźć? Na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości znajduje się prosta wyszukiwarka, w której po wpisaniu powiatu znajdujecie Państwo najbliższe punkty. Serdecznie zapraszam do kontaktu, a dzisiaj dziękuję za uwagę.